No to czas na praktykę. Na początku, co musicie zrobić? Wejdźcie proszę na naszą stronę hiszpańskiangielski.com, bez żadnych polskich znaków. Zjeżdżamy na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Materiały do nauki, dowiedz się więcej. Dzisiaj interesują nas ćwiczenia do podstawowych czasów. Klikamy tutaj, otwieramy plik, zjeżdżamy na dół i tutaj mamy piękny spis treści. Na samej górze przygotowaliśmy taką ściągawkę, wiedzę w pigułce. Chodzi o to, że jeżeli nie jesteście pewni, jak dany czas się tworzył, czy to było did, czy to było have, czy to było do, nie pamiętacie tego, po prostu klikać na dany czas, który potrzebujecie sobie powtórzyć. I tutaj macie po prostu ułożone wszystkie informacje co do budowy poszczególnych czasów. Z budową niespecjalnie mogę Wam pomóc, to jest pamięciowa, to nie ma specjalnie wielkiej filozofii. Po prostu należy zapamiętać, kiedy jest jaka forma. Większy trud sprawia zdecydowanie, jakiego czasu musimy gdzie użyć. I oczywiście do tego sobie jeszcze dojdziemy, ale żeby ładnie wytrenować samą budowę, żeby dojść do pełnej automatyzacji budowy poszczególnych czasów, przygotowaliśmy dla Was całkiem ciekawe ćwiczenie. Na czym to polega? Mamy 100 podstawowych czasowników, 100 najbardziej popularnych czasowników, takich jak buy, cut, dalej jest be, have, do, najbardziej podstawowe czasowniki, coś, co będziemy i tak prędzej czy później w języku używać. I zwróćcie uwagę, że te wszystkie czasowniki są odmienione przez różne czasy. Mamy twierdzenie, pytanie. Często jeżeli jest dodatkowa informacja w zdaniu, mamy gwiazdkę i jest to uzupełnione o dodatkowe informacje. Chodzi o to, że mamy poszczególne już czasowniki, ale użyte w różnych czasach, w różnych formach. Pytanie, twierdzenie, przeczenie, żeby zobaczyć, jak to się zmienia. I znowu pokazujemy kilka przykładów, potem zjeżdżamy na dół i przechodzimy już do tego, co wy musicie zrobić. Zależało na tym, żeby to nie był plik, żeby to nie był dokument, który wam się nie przyda. To nie chodzi o to, żeby po prostu przeglądać kolejne strony i potem zapomnieć i tak w koło Macieju. Nie. Chodzi po prostu o to, żebyśmy w tym przypadku mieli dokument, na którym możemy pracować. Macie poszczególne słówka. No dobrze, mam słówko get, mam tutaj zdanie twierdzące, ale jak się zapytam, o której ty wstajesz, albo czy on wstaje wcześniej, jak z tego zdania wyjściowego mogę zrobić pytanie, przeczenie, jak zmienię osobę. Chodzi o to, żeby wziąć te przykłady i bawić się odmianą, żeby wyrobić w sobie na tyle dobre zrozumienie budowy poszczególnych czasów, żebyśmy nie musieli o tym myśleć podczas rozmowy, żeby to po prostu było automatyczne, żeby to było w małym palcu. Kiedy mamy już z kolei przerobioną budowę, wracamy do naszego podstawowego pytania, czyli kiedy używamy jakiego czasu. No właśnie, no i to jest pytanie najtrudniejsze.
Czasów musimy się uczyć czasów w zestawieniu, jednego z drugim. Musimy zobaczyć dokładnie, gdzie się zaczyna dany czas, a gdzie on się kończy. Zwróćcie uwagę, że wszystkie czasy, jakie tutaj mamy, jak jeden mąż, pokazujemy w zestawieniu, a potem uczymy się tych wszystkich czasów naraz. Weźmy kilka przykładów. John works at a bank. Daję present simple, ponieważ John tam pracuje jako bankier, to jest jego natura, to jest jego praca. Jeżeli powiedziałbym to w present continuous, sugerowałbym, że to może być jednorazowa czynność. Akurat może teraz pracuję w banku, a na co dzień pracuję w innym miejscu. Czy mówię o czynności stałej, powtarzającej się, czy mówię o czynności jednorazowej? Right now they are watching a movie. No bo teraz to oglądają. Jeżeli ja bym powiedział, że ja co piątek chodzę do kina, ja co piątek oglądam 13 posterunek, no to <laughs> wtedy present simple. No ale jeżeli to się dzieje teraz jednorazowo, present continuous. We usually go to the gym on Mondays. Też present simple. We go. Daję go, nie goes, no bo to jest pierwsza osoba liczby mnogiej, nie trzecia. She lunch with her friends today. Mamy słówko have. W filmiku z teorii sporo miejsca poświęciłem na mówienie o czasownikach stanu. <clears throat> No właśnie, have to czasownik stanu, tak? Ja mam. No tak, ale też nie. Zwróćcie proszę uwagę na to, że jeżeli mamy do czynienia z czasownikiem have, to have ma więcej znaczeń niż Wodelski miał włosów na głowie. To jest naprawdę obszerny czasownik. Tak, czasownik have jako stan posiadania, mam kanapkę w plecaku, mam kota, mam psa, jest czasownikiem stanu. Ale w tym przypadku have nie występuje jako czasownik stanu. Występuje dosłownie jako jeść, ja coś jem. W tym zwróćcie uwagę, to będzie znaczenie tutaj jeść, pić, czwarte. To nie jest już stan. Jeżeli ja coś jem, piję, to już nie jest stan. Chodzi o to, żeby zwrócić też uwagę na czasowniki pozorne, na te czasowniki, które są pozornie czasownikami stanu. Mamy czasowniki teoretycznie stanu, które mogą przyjąć formę ing. Więc to jest przykład z gwiazdką. Idźmy dalej. My brother plays football every Sunday, but today he's staying at home. No mój brat ogólnie w każdą niedzielę gra w piłkę nożną. Trenuje piątek, świątek, znaczy <laughs> każda niedziela, tydzień w tydzień trenuje. Czynność powtarzalna, ale dzisiaj zostaje w domu. Czynność jednorazowa. Szóstka. I am reading a great book right now, but I usually prefer watching TV. Ja teraz, w tej chwili jednorazowo czytam książkę, ale czytanie książek to nie jest specjalnie to, co lubię robić. Ja ogólnie wolę oglądać telewizję.
He always eats, eats dajemy eskę, no bo mówimy tutaj o trzeciej osobie. He always eats lunch at 1 p.m., but today he is having a meeting instead. Dzisiaj znowu mamy użycie czasownika have, ale to czasownik have w tym przypadku nie jest stanem, nie jest posiadaniem. To nie jest tak, że on ma to spotkanie i on sobie je schował do plecaka i w kieszeń. Nie. On ma to spotkanie, ale w sensie, że rozmawia, przeprowadza jakieś tam dyskusje. Ósemka. They are studying for the exam, but they usually go out with friends. Zazwyczaj mają to zwyczaju, że wychodzą, spotykają się z znajomymi, ale dzisiaj akurat się uczą. Czynność jednorazowa kontra czynność powtarzalna. I znowu pamiętajmy o tym czasowniku stanu, który czasami może się po prostu mieszać. No to teraz past simple i past continuous. W naszym filmiku starałem się pokazać past simple jako kropkę i kreskę. Kropka, past simple, czynność zakończona, zamknięta w przeszłości. Coś się w przeszłości wydarzyło, koniec, kropka. Past continuous, kreska w przeszłości. Ta czynność niedokonana, to tło, taka rozciągliwa czynność w przeszłości. Nie ma to nic wspólnego z długotrwałością czynności. Chcę, żeby to było klarowne. Długotrwałość czynności nie determinuje tego, czy używamy past simple czy past continuous. Jeśli mieszkam w Kielcach 18 tysięcy lat, a potem wyprowadzam się, skończyłem mieszkać, to mówię o tym czasie zamkniętym w przeszłości w past simple. Past continuous jest używany wtedy, kiedy my mówimy o opisie, o tle pewnych innych wydarzeń. Kiedy szedłem do sklepu, spotkałem Maćka. Spotkałem Maćka, past simple. Kiedy szedłem, past continuous. Kiedy świeciło słońce, kiedy mieszkałem w Kielcach, wtedy kiedy ewentualnie moje mieszkanie w Kielcach byłoby opisem tła, byłoby opisem, byłoby tłem innych wydarzeń. Wtedy właśnie użylibyśmy tego czasu. Czy mówię o konkretnym wydarzeniu zamkniętym w przeszłości, czy mówię o tle? Zobaczmy to na konkretnych przykładach. I was reading a book when the doorbell rang. Tutaj używam past simple, a tu past continuous. Ja czytałem książkę, tło, opis, kiedy dzwonek zadzwonił. To nie jest tak, że ja przeczytałem książkę, a że dzwonek dzwonił, tylko że dzwonek zadzwonił, a ja czytałem. Też zwróćcie uwagę na zależności między czasownikami dokonanymi a niedokonanymi. Moje czytanie książki w tym przypadku jest opisem, jest tłem.
Weźmy drugi przykład. Najlepiej to zobaczyć w praktyce. While we were walking to the park, it started to rain. Kiedy szliśmy do parku, zaczęło padać. Kiedy szliśmy, opis, zaczęło padać, wydarzenie. No i znowu, tutaj dajemy past simple, ale to zależy mocno od tego, co ja dokładnie chcę powiedzieć. Czy ja chcę powiedzieć, że zaczęło padać, czy ja chcę powiedzieć, że zaczynało kropić. Ważna różnica. Ja równie dobrze to zdanie mogę powiedzieć w ten sposób. While we were walking to the park, it was starting to rain. Że kiedy szliśmy do parku, zaczynało padać. Wtedy użyłbym past continuous, ponieważ znowu to byłby sam opis. Czy ja mówię o czynności, czy ja mówię o czymś, co się wydarzyło, czy ja mówię o opisie. Idźmy dalej. Trójka. She was cooking dinner when the power went out. She was cooking dinner when the power went out. Czyli ona gotowała obiad, nie ugotowała, ona gotowała obiad, kiedy prąd pum, poszedł, nie ma. <laughs> To zniknięcie prądu, ta awaria, to, że korki wywaliło, jest wydarzeniem. Jest ujęte w past simple. To, że ona gotowała, jest de facto opisem, tłem. They were playing chess when the friends arrived. Oni grali w szachy, kiedy ich przyjaciele przyjechali. I znowu, może powiększę, będzie lepiej widać. <laughs> O, proszę. Oni grali w szachy, kiedy ich przyjaciele przyszli. I ja mogę powiedzieć to równie dobrze jako they were playing chess when the friends were arriving. Wtedy by znaczyło, że wtedy, kiedy oni, w trakcie, kiedy oni grali w szachy, to ich przyjaciele przychodzili, przybywali na imprezę. To nie jest tak, że jedno jest nieprawidłowe, drugie jest prawidłowe. Po prostu kwestia, co dokładnie chcemy powiedzieć. To chodzi o precyzję w wymowie, w zdaniu, w wypowiedzi. Czy ja jechałem do Krakowa, kiedy zepsuł się mój samochód? Czy ja dojechałem do Krakowa i mój samochód się zepsuł? Czy podejrzany wyszedł z klatki, czy podejrzany wychodził z klatki? Może to być bardzo istotna różnica. Chodzi o to, że to jest dokładnie punkt przejścia między past simple a past continuous. Idźmy dalej. He fell asleep while he was watching TV. On zasnął, kiedy on oglądał. Jeżeli tutaj zamiast zasnął chciałem powiedzieć on zasypiał, mógłbym powiedzieć he was falling asleep. Oczywiście mógłbym. Tylko znowu, co ja chcę powiedzieć? Czy chodzi o to, że on zasypiał, ale koniec końców nie zasnął? Czy chodzi mi o to, że on zasnął? Znowu, naturalniejsze użycie w tym przypadku to byłoby past simple, ale to nie znaczy, że to jest jedyne słuszne użycie, że to jest jedyna prawda objawiona. Znowu, bierzemy konkretną <laughs> sytuację z życia i dopasowujemy do tej konkretnej sytuacji odpowiedni czas. Dobrze, idźmy dalej. Szóstka.
The students were studying the library when the fire alarm went off. Podobne zdanie jak u góry. Jest ta czynność przerwana. Tutaj osoba gotowała i korki przestały <laughs> funkcjonować. Tutaj oni się uczyli, kiedy alarm pożarowy się odpalił. No właśnie. The students were studying when the fire alarm went off. Oni się uczyli. Jest to opis, prawda? Mówimy o tym, co oni robili, a tutaj mówimy o tym, co się zrobiło, co się dokonało, co się stało. Tu mamy kropkę, a tu mamy kreskę. Ok. Może jeszcze jeden przykład. Ósemka jest bardzo ładna. I met my old teacher while I was shopping for groceries. Ja robiłem zakupy tutaj, tutaj mam tą kreskę, kiedy ja spotkałem moją nauczycielkę. Spotkałem, kropka, w przeszłości, zamknięte wydarzenie. Kiedy ja robiłem, opis, tło. No dobrze, w porządku. W takim razie idźmy dalej. Znowu milion różnych przykładów do własnej nauki. Śmiało, proszę korzystać. Present Perfect i Past Simple. Najczęściej się właśnie te dwa czasy mieszają uczniom, ale można sobie to dość prosto wytłumaczyć. Past Simple, kropka w przeszłości, czynność zamknięta w przeszłości. Z kolei Present Perfect ma de facto dwa użycia. Present Perfect może mówić o czynności, która zaczęła się w przeszłości i trwa do chwili obecnej, albo mówimy o czynności, która już w przeszłości jest zamknięta, coś się na przykład wydarzyło wczoraj, przedwczoraj, ale to, co się wydarzyło, ma skutek na teraźniejszość. Chodzi o to, że w Present Perfect, zwróćcie uwagę, Present Perfect, najważniejszy jest ten związek z teraźniejszością, z tym, o czym mówię teraz. I znowu moje nieśmiertelne dwa przykłady. Jeżeli ja złamałem nogę albo ukradli mi portfel, to ja najczęściej mówię te zdania nie po to, żeby komuś coś w historii opowiedzieć, a mówię bardziej o tym, żeby zwrócić uwagę na to, że mogę potrzebować pomocy, że ktoś mi ukradł portfel i muszę teraz zablokować karty, że jest jakiś związek z teraźniejszością. Ten związek z teraźniejszością jest dokładną różnicą między present perfect a past simple. Ok? Zobaczmy to w praktyce. Jedynka. She, her essay, but she only 2 days ago. Zobaczcie proszę na to zdanie. Ona właśnie skończyła swoją rozprawkę, ale zaczęła ją 2 dni temu. Zaczęła 2 dni temu wydarzenie z przyszłości.
Gdyby ona nie skończyła, można by się jeszcze pokusić o present perfect, jeżeli ona by pisała od 2 dni, ok, teraźniejszość, przeszłość, w porządku, ale jeżeli ona zaczęła i mówi o punkcie w przeszłości, zamkniętym w przeszłości, mamy tu past simple, a tutaj mówimy o tym, że ona skończyła właśnie pisać rozprawkę. No to jeżeli skończyła, ma to z głowy, profesor jest szczęśliwy, jest jakieś powiązanie, jakiś skutek, coś się dzieje w teraźniejszości z tym, co się tutaj wydarzyło. Czyli she has just finished her essay, but she started only 2 years ago, only 2 days ago. She has just finished. Dajemy has, ponieważ she to trzecia osoba, a tu dajemy końcówkę d. Tutaj też dajemy końcówkę d, nic więcej, no bo to jest past simple. Znowu, jeżeli chodzi o budowę, to jest kwestia pamięciowa. Tutaj nie ma specjalnie wielkiej filozofii. To jest po prostu do zapamiętania, kiedy idzie jaka forma, kiedy jest jaki czasownik, szczególnie kiedy mówimy o formach nieregularnych. W porządku. They moved to this neighborhood last month, but they have already made many friends. Oni się wprowadzili tutaj w zeszłym miesiącu, konkretne wydarzenie z przeszłości, ale oni już się zaprzyjaźnili, oni już tutaj mają wiele przyjaciół. Pewnie, załóżmy, wprowadzili się miesiąc temu, no to załóżmy, wprowadzili się gdzieś w październiku i pewnie też gdzieś w październiku się zaprzyjaźniali z ludźmi. Ale chodzi o to, że to drugie zdanie nawiązuje do teraźniejszości. No ale ktoś może powiedzieć, zresztą bardzo słusznie, że to, że się wprowadzili tutaj, też ma związek z teraźniejszością, prawda? Oczywiście ma, tylko zwróćcie proszę uwagę na określnik czasu. Często to mówca decyduje, co ma związek z teraźniejszością, a co nie. Często wybór między past simple a present perfect może ograniczyć się do intencji mówcy. Często to samo zdanie może być w past simple albo present perfect. Ale, bardzo ważne ale, gwiazdka. Jeżeli mamy określniki czasu, takie jak ago, last, kiedy pokazujemy, że już jakaś dana czynność zamknęła się w przeszłości, naturalniej, słuszniej, <laughs> lepiej jest użyć past simple. Chodzi o to, że już użycie podobnych form to zdanie wpycha trochę w foremkę past simple. Jeżeli byśmy zapomnieli o tej formie tutaj, chcielibyśmy powiedzieć tylko to, że oni się wprowadzili właśnie w to sąsiedztwo. Załóżmy, mamy tylko to zdanie tutaj. Moglibyśmy się wtedy pokusić o present perfect. Pamiętajcie o tym, że present perfect de facto używa poszczególnych form jako pretekst. Mówi o wydarzeniu z przeszłości jako pretekst do wyciągnięcia wniosków co do teraźniejszości. Więc to zdanie, gdyby pozostało samo w sobie takie, mogłoby być użyte w present perfect. Ale z racji tego, że używamy to określnik czasu, to dziwne byłoby to użycie present perfect. Jeżeli pokazuję, jeżeli się skupiam bardziej na czynności, no to nie skupiam się na skutku. Chodzi o to, że czasami trzeba te zdania wyważyć. Czy ktoś chce mi mówić o skutku danej czynności, czy ktoś chce się skupić na czynności samej w sobie. Jeżeli ja chcę się kogoś zapytać, czy ty kiedykolwiek byłeś w Meksyku, czy ty kiedykolwiek próbowałeś pierogi, czy ty kiedykolwiek byłeś w Sandomierzu. Jeżeli kogoś pytam o pewne doświadczenia życiowe, jeżeli pytam o skutek tego, czy ktoś próbował, czy był, czy widział, czy zwiedził, no to to nie jest dla nas super istotne, czy zrobił to rok temu, czy 15 lat temu, czy 13 godzin temu i 58 sekund. Ten określnik czasu tego pokroju de facto trochę nam spycha to zdanie w kierunku past simple. No dobrze. Trójka. He has never eaten spicy food. To zdanie, o którym właśnie przed sekundą mówiłem. On nigdy nie jadł ostrego jedzenia. Jeżeli w tym przypadku powiedzielibyśmy zamiast słówku never i powiedzielibyśmy, że on nie jadł ostrego jedzenia w zeszłym miesiącu, past simple. Wtedy mówię o czynności zakończonej, zamkniętej w przeszłości. Ale jeżeli ja mówię, załóżmy, że o, ja nigdy nie jadłem żadnego takiego ostrego jedzenia, present perfect. I zwróćcie uwagę też, że dajemy he has, no bo jest trzecia osoba, czyli he has never eaten spicy food until he tried Indian cuisine last night. Dopóki on wczoraj czegoś nie spróbował. Tutaj już jest poszczególne wydarzenie w przeszłości. W porządku, idźmy dalej. Czwórka. Cztery. We have visited the museum many times, but we went there again yesterday. Ja już wiele razy odwiedziłem to muzeum. Jest skutek na teraźniejszość. Ja o tym muzeum mogę opowiedzieć, ja tam byłem, wiele widziałem, wiele się dowiedziałem. Ale ja tam znowu poszedłem wczoraj. To wydarzenie, to tutaj ma związek z teraźniejszością, to zdanie ma związek. Drugie zdanie składowe z kolei nie bardzo, tyczy się zamkniętej przeszłości. I znowu, jeżeli zmienilibyśmy zdanie, powiedzielibyśmy, a tak, ja byłem w tym muzeum. Powiedzielibyśmy to w present perfect. Możliwe, że zdanie, które powiedziałem teraz, też tyczyłoby się tego wydarzenia z wczoraj. Chodzi o to, że dobierając poszczególne formy gramatyczne, dobierając poszczególne wyrazy, niejako ograniczamy nasze pole manewru. Jeżeli powiem, że ja wczoraj, no to nie powiem, że ja wczoraj idę, prawda? Znowu, nie staram się robić kalki między językami, nie o to mi chodzi, po prostu daję to jako przykład, że nasze wcześniejsze wybory ograniczają nasze inne wybory <laughs> gramatyczne. Jeżeli zaczniemy zdanie w konkretny sposób, de facto wymuszamy na sobie samych konkretne użycie w danym czasie. Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe. Jeżeli nie, pamiętajcie proszę, że zawsze można do nas napisać. Na dole, na każdej stronie dajemy kontakt na w sumie każdym możliwym medium społecznościowym. No dobrze, zróbmy dosłownie jeszcze kilka zdań, żeby to miało ręce i nogi. Piątka.
I haven't talked to him since we had the argument last week. Ja z nim nie rozmawiam, od kiedy my się pokłóciliśmy w zeszłym tygodniu. Nasza kłótnia w zeszłym tygodniu to jest poszczególne wydarzenie zamknięte w przeszłości, poszczególna kropka. Ale ja od tego wydarzenia, załóżmy, że ja się pokłóciłem z nim 30 października i od 30 października do dziś, do 4 listopada, ja z nim nie rozmawiam. No to to jest present perfect, bo mówimy o czynności z przeszłości do chwili obecnej, bo ja dalej z nim nie rozmawiam. Czyli tutaj I haven't talked, a tu we had. Past simple versus present perfect. Ok, zróbmy jeszcze jedno zdanie. Szóstka. She has been a teacher for 10 years and she started teaching when she was 22. Bardzo lubię ten typ zdania, ponieważ na nim doskonale widać punkt przecięcia present perfect i past simple. Czasami minimalnie zdanie zmienimy na lewo i na prawo i przyjmuje zupełnie inną formę. Ona jest nauczycielką od 10 lat. Zwróćcie uwagę, nie ona była nauczycielką od 10 lat, bo wtedy sugerujemy, że ona już tą nauczycielką nie jest. Ona 10 lat temu zaczęła być nauczycielką i jest do tej pory. Wydarzenie z przeszłości do teraz. Ale ona zaczęła, kiedy miała 22 lata. To samo zaczęcie to jest punkt w przeszłości. To jest ciekawy przykład, bo spójrzcie na te dwa zdania. Ja się uczę hiszpańskiego od 9 lat. Ja zacząłem się uczyć hiszpańskiego 9 lat temu. Pierwsze, present perfect, jeszcze z formą ciągłą, continuous, a drugie zdanie, past simple. Często ta granica jest bardzo cienka. Chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, gdzie dokładnie te czasy się zaczynają, gdzie się kończą, jak wspomniałem wcześniej, żeby móc je odpowiednio dobrać. No dobrze, i znowu więcej zdań do przerobienia na własną rękę, do wytrenowania. Chodzi o to, żeby to Wam wszystko weszło w krew. No dobrze, wszystkie czasy po kolei. I na tej części zależy mi najbardziej. Pamiętajcie, na samym początku obejście teorię. Potem zapoznanie się z budową. Potem trenowanie użycia czasów w praktyce. A potem miszmasz wszystkich czasów naraz. Chodzi o to, żeby zachować chronologię w tym wszystkim. Kiedy dochodzimy do czwartego punktu, czyli teraz, wszystkie czasy, zależy mi na tym, żebyście wyobrażali sobie konkretne sytuacje w głowie. Zależy mi na tym, żebyście widzieli, jak zmieniacie sens swojej wypowiedzi w zależności od tego, co dokładnie powiecie. W zależności od tego, jakich dokładnych form użyjecie, możecie przypadkowo zmienić sens zdania. No dobrze. He goes to the gym every morning before work. On zawsze chodzi na siłownię przed pójściem do pracy. Czynność powtarzalna. But today he is staying at home. Ale dzisiaj zostaje w domu, no bo jest chory. Present continuous. Czynność jednorazowa.
She is writing a letter right now. Present continuous. She is writing a letter right now. Ona teraz pisze. A ja w ogóle nie piszę listów, a Tomek nie lubi pisać listów. Wtedy to byłaby czynność powtarzalna, stała. Moje gusta, nie gusta, to co robię i to, czego ogólnie nie robię. Jeżeli ona teraz pisze, present continuous. They visited the museum last weekend. Oni odwiedzili to muzeum w zeszłym tygodniu. Past simple. Jeżeli wyrzucilibyśmy tą końcówkę i byśmy chcieli powiedzieć albo się zapytać, czy ktoś odwiedził to muzeum, użyłbym tutaj present perfect. Bo dla przykładu, jeżeli ja się chcę kogoś zapytać, a byłeś w tym muzeum w piątek? Albo no, w tym przypadku, czy po prostu byłeś w muzeum, tak, żeby nie mieszać, czy byłeś w muzeum, powiedziałbym have you visited the museum? Ponieważ to moje pytanie de facto służy temu, żeby o coś zapytać. Byłeś, no i jak tam? Warto pójść? To pytanie jest de facto wtedy tylko pretekstem do innej, dalszej rozmowy. No dobrze, w porządku, idźmy dalej. Czwórka. I was reading a book when the phone rang. Zdanie bardzo podobne jak u góry. Czytałem książkę, kiedy telefon zadzwonił. Czytanie książki jest opisem, tłem. Tutaj past simple, wydarzeniem. Piątka. We have already finished the project. Jeżeli ja na przykład mówię do szefa, szefie, szefie, skończyłem właśnie projekt. Fajnie, dostaję premię, wypłatę, mam to z głowy. To nie jest czynność zamknięta w przyszłości. Jeżeli załóżmy, mówiłbym o sytuacji sprzed 2 lat. A, pamiętam, 2 lata temu nie zdążyłem w listopadzie zamknąć jednego projektu. To już teraz nie ma związku z teraźniejszością, ale jeżeli mówię o projekcie, który wykonałem teraz, zrobiłem teraz, jest ten związek z teraźniejszością. I pamiętajcie, że ten związek z teraźniejszością jest rozróżnienie między past simple a present perfect. I znowu, a zróbmy jeszcze jedno zdanie, <laughs> czemu nie? She usually arrives late to meetings. Ona zazwyczaj przychodzi spóźniona na spotkania. To jest jej natura. To już ma w swojej krwi. Więc tak, jak już to mamy zrobione, pamiętajcie, że śmiało można kontynuować na własną rękę. Ważna, ważna sprawa, ważny disclaimer. Nie, trzeba trochę zmienić swoje myślenie o czasach. To może wydawać się chaotyczne, co robię teraz, że nagle jest present simple, potem past simple, potem skok w drugą stronę. Tak, tak właśnie wygląda język, tak właśnie wygląda rozmowa. To nie jest tak, że jak rozmawiamy z kimś w języku obcym, to nagle będziemy używać tylko present simple, a potem za tydzień tylko past simple. No nie, to jest sztuczna, plastikowa nauka języka. Chodzi o to, żebyście właśnie to mieszali, trochę jak w MMA, wszystkie po prostu dobre elementy z różnych sportów, z różnych sportów walki w jednym, tak? Żeby mieszać, próbować, zastanawiać się. O to w tym wszystkim dokładnie chodzi. I znowu, jak wspomniałem wcześniej, tych przykładów jest naprawdę dużo. Na dole macie odpowiedzi. Chodzi o to, żeby z tym pracować na własną rękę. Jak wspomniałem wcześniej, ten materiał jest dla Was dostępny całkowicie za darmo na naszej stronie. Zależało na tym, żeby pokazać dać próbkę tego, jak uczymy. Nie chcę sprzedawać kota w worku. Można poduczyć się, można poprawić swój język angielski bez konieczności wydawania pieniędzy na zajęcia. Zdaję sobie sprawę, że jest to proporcjonalnie duży koszt, no bo rozpisanie indywidualnego planu rozwoju to jest 850 zł, potem każde zajęcia to naprawdę się może zrobić okrągła suma. Więc możecie zacząć z najbardziej popularnymi błędami, które najprawdopodobniej, to są rzeczy, z którymi też najprawdopodobniej macie problem. Możecie to przerobić sami. Jeżeli stwierdzicie, że dalej chcecie się rozwijać, dajcie nam znać i wtedy o wiele łatwiej będzie nam Was prowadzić. Tak, chyba powiedziałem wszystko, co chciałem. Znowu klasycznie, jeżeli będą jakiekolwiek pytania, naprawdę śmiało piszcie, <laughs> dzwońcie do nas. Naprawdę chcemy Wam pomóc. Oferujemy naszą pomoc, ponieważ naprawdę głęboko osobiście w to wierzę, że to jest najlepsza możliwa reklama. Chcę po prostu pokazać, że wiemy, co robimy i możemy Wam pomóc. Do zobaczenia.